To już dziś w grze zobaczymy najpotężniejszy event łowców marzeń. Kosmiczny Mbappe dziewięćdziesiąt pięć, świetny Kane dziewięćdziesiąt pięć i potężna Pajor dziewięćdziesiąt trzy to tylko trzy z łącznie trzydziestu pięciu kart specjalnych, które pojawią się w grze. Zaraz powiem wam, które karty będą za darmo do odblokowania w zadaniach oraz pokażę najgorętsze predykcje z Twittera. A do tego wszystkiego pokażę wam wszystkie potwierdzone S B C. Bardzo ciekawy Dembele i niczego sobie Gullit to tylko dwie z wielu nowych potwierdzonych kart. Zaraz powiem wam, na co będzie warto wydać odłożony foder i oczywiście kogo na sto procent będzie warto wykonać. A na koniec pokażę wam nową, świetną informację o powrocie najlepszego S B C do grindu oraz omówimy sobie kolejną ewolucję, którą po prostu musicie sami w swoim klubie wykonać. No a dzisiejszy materiał musimy zacząć od tego, że pokażę wam wszystkie potwierdzone karty łowców marzeń. Oczywiście powiem, kto będzie w zadaniach, kto będzie w S B C, no i pokażę wam te najlepsze perełki. Na pierwszej grafice wiem, że ta jakość nie jest jakoś najlepsza, natomiast jest to oficjalna grafika z dzisiaj rana z profilu FUT Sheriff na Twitterze. Wszystkie karty, które widzicie na ekranie, są oczywiście oficjalne, potwierdzone. No i druga grafika z lepszą jakością od Donka, natomiast nie ma tutaj wszystkich kart. Zanim pokażę wam te najlepsze perełki i tak dalej, zostawcie szybko suba, no i lajka, dzięki temu kolejnych odcinków z newsami nie pominiecie. No i o-, oczywiście docenicie moją robotę, za co ja bardzo mocno z góry dziękuję. Na sam start oczywiście oficjalna drużyna: Mbappe dziewięćdziesiąt pięć, Kane dziewięćdziesiąt pięć, Lucio, Rivaldo, Putellas, Wirtz, Martinez, naprawdę same najlepsze nazwiska. No i oczywiście nawet te karty na dole, które są bardzo, bardzo epickie. Teraz pokażę wam tylko kilka kart, które według mnie zasługują na chwilę uwagi. No i oczywiście powiem, kto będzie w zadaniach. Na sam start Mbappe dziewięćdziesiąt pięć. Wszystkie karty, które wam pokażę, mają oficjalny playstyle, oficjalne statystyki i oficjalny overall, więc te karty oczywiście w takiej oto wersji pojawią się w grze. Mbappe dziewięćdziesiąt pięć, fineski, rapid, maksymalne tempo, karta, która będzie kosztowała lekko osiem milionów coinsów. Potem Ewa Pajor, która wygląda przeepicko. Ja osobiście grałem jej kartą gorszą i według mnie była świetna. Jest nowy playstyle, jest rapid, jest bardzo fajne tempo, jest oczywiście bardzo fajne wykończenie, no i sam, sama F K Pajor, no chyba każdy z nas, kto oczywiście jeszcze gra, musi tą kartę przetestować. Tutaj macie pokazane, jak mocno została ona ulepszona w porównaniu do karty jej ostatniej specjalnej. Jak widzicie, plus pięć overalla, plus szesnaście do podań, plus trzy do strzelania i wiele innych jeszcze w grze zmian, jak na przykład właśnie nowy playstyle z plusem do nowych strzałów drivenów. Według mnie epicki upgrade jak dla nas Polaków. No i oczywiście karta Kane'a. Ja osobiście bardziej preferuję zawodników, napastników niskich, zwinnych, szybkich, no ale ten Kane, który ma dziewięćdziesiąt osiem strzałów, ma driveny i ma fineski, na pewno będzie kartą bardzo, bardzo drogą, ale ja osobiście taką kartę muszę przetestować, ponieważ dziewięćdziesiąt osiem wykończenia z fineskami, według mnie każdy strzał z nawet trzydziestu pięciu metrów będzie zakończony bramką, po prostu karta epicka. Oczywiście Raul dla fanów Realu Madryt i uwaga, jest to karta, która ma trzy playstyle z plusem, ponieważ tak, w tym evencie też takie karty będą miały trzy playstyle z plusem, driveny, fineski, rapid, dziewięćdziesiąt cztery oceny, dziewięćdziesiąt cztery wykończenia, świetny dribbling, też karta epicka, no i prawdopodobnie karta, która będzie miała pięć na pięć gwiazdek. Dalej Lucio, jeżeli potrzebujecie S O, jest shop, jest również aerial, jest blok, też trzy playstyle z plusem, dziewięćdziesiąt pięć defa, dziewięćdziesiąt cztery finezek, warto zwrócić na niego uwagę. No i te karty delikatnie słabsze, które są niby tutaj gdzieś na dole poukrywane, ale w rzeczywistości one tak naprawdę słabsze nie są, czyli na przykład Nwaneri, który ma dziewięćdziesiąt trzy overalla, Rapid ma podania dziewięćdziesiąt trzy strzałów. Jeżeli ktoś robił sobie jego kartę Future Stars, no to naprawdę teraz może pożałować, ponieważ ta karta nie powinna być jakoś maksymalnie droga, a na pewno będzie warto zwrócić na to uwagę. No i karta Marcosa Llorente, która została zlikowana dzisiaj rano oficjalnie, też dwa playstyle z plusem, trzy pozycje alternatywne, prawy pomocnik z dwoma plusami, dziewięćdziesiąt cztery tempa, dziewięćdziesiąt strzelania, cztery na cztery gwiazdki, fajny dribbling, fajna defensywa, fajna fizyczność, idealna karta box to box. No i teraz uwaga, coś dla fanów ekstraklasy, coś do moich widzów z Białegostoku, czyli oficjalna karta Pululu, dwa playstyle z plusem, osiemdziesiąt osiem oceny, co jest potwierdzone, jest rapid, jest power shoty z plusem, dziewięćdziesiąt sześć tempa, osiemdziesiąt siedem strzelania, dziewięćdziesiąt driblingu. Wiadomo, że mogło być lepiej, no ale i tak według mnie taka karta coś epickiego. Ja osobiście, mimo to, że nie jestem z Białegostoku i daleko mi do Jagiellonii, na pewno taką kartę przetestuję, ponieważ ja osobiście jestem fanem Pululu i naprawdę, no karta wygląda świetnie. Jedyne, co nie jest potwierdzone na tej grafice, to gwiazdki, nie wiadomo, czy będzie miał cztery na cztery, ponieważ na tej grafice tutaj od FUT Sheriffa tych gwiazdek nie ma, ale zakładam, że właśnie cztery na cztery gwiazdki będą, także naprawdę coś fajnego. No i na sam koniec informacja o tym, jak mocno Upamecano został ulepszony. Z takiej oto karty otrzymuje on pierwszą kartę specjalną w tym roku, no i według mnie będzie to jeden z lepszych S O, jakie aktualnie mamy w grze. Niby tylko dziewięćdziesiąt dwa overalla, niby nie ma shopa z plusem, ale jest blok, jest bruiser, jest bardzo fajne tempo, fajna defensywa, no i sami doskonale wiecie o tym, jak Upamecano wygląda w grze, jakim on jest potężnym klocem, którego ciężko minąć, także też karta według mnie, która zasługuje na mocne wyróżnienia. I na sam koniec oficjalna informacja od Futbina, który informuje nas o tym, że spodziewają się oni, że więcej kart Road to the Final pojawi się na przykład w zadaniach albo w S B C. No i przykładowo są pokazane karty Nwaneriego, którą wam już pokazywałem, oraz Valverde. Ta karta jeszcze nie jest oficjalna, ale była w predykcjach, była w przeciekach od Futbina, także być może się w grze jeszcze pojawi. I mamy tutaj pokazane według Futbina przykładowe zadania, które mogły się, mogłyby się pojawić, żeby właśnie odblokować sobie player picka, gdzie mielibyście do wyboru albo Nwaneriego, albo Valverde. No i raczej te zadania byłyby proste, wiadomo, że mamy już końcówkę marca, raczej E A dużo czasu od nas nie będzie wymagało. No i tak naprawdę za zagranie tam kilkunastu meczy, za strzelenie kilku bramek, czy tam asyst, które macie tutaj wypisane, odblokowywalibyście sobie dwie takie karty, które prawdopodobnie właśnie mogłyby się pojawić w zadaniach. Według mnie bardzo fajny koncept, jeżeli oficjalne konto Futbina to publikuje na Instagramie, według mnie być może coś w tym jest, także jest naprawdę na co czekać. No i oczywiście cały event będzie trwał tylko i wyłącznie tydzień, od dwudziestego pierwszego do dwudziestego ósmego marca. A teraz zapraszam Was na stronę luxcoins kropka p l. Kupicie tu monety do E A F C w najlepszej cenie na rynku. Wiele bezpiecznych metod płatności, a na stronie możecie również sprzedać monety oraz konta. Z kodem rabatowym KUZONEK macie pięć procent zniżki. Polecam. No i teraz płynnie przechodzimy do kolejnego najważniejszego tematu. Zacieramy rączki, ponieważ oczywiście karty, które są na sto procent potwierdzone, że będą w S B C, a zaraz po tym pokażę Wam najgorętsze predykcje prosto z Twittera, które też są bardzo, bardzo gorące. No i oczywiście na sam start informacja z dzisiaj rana, gdzie FUT Sheriff opublikował nam oficjalną kartę Dembele, która oczywiście pojawi się w wyzwaniach budowania składu. dziewięćdziesiąt trzy overalla, Rapid z plusem i są również Driveny z plusem, dziewięćdziesiąt siedem tempa, dziewięćdziesiąt podań, dziewięćdziesiąt trzy driblingu, no i oczywiście pięć na pięć gwiazdek. Karta, która będzie kosztowała na pewno dużo, ale oczywiście karta, która tej ceny prawdopodobnie będzie warta, ponieważ jest to Dembele, czyli oczywiście jedna z lepszych kart, jakie na, na skrzydło możecie wrzucić. Jeżeli potrzebujecie skrzydłowego szybkiego, który będzie miał fajnego speed boosta i lubicie sztuczki, to oczywiście warto ten folder odkładać, ponieważ karta, która naprawdę będzie kozacka, no i prawdopodobnie pojawi się ona już na starcie samego eventu, także albo dziś, albo jutro Spodziewałbym się tego, że właśnie pojawi się w S B C. Oprócz tego oficjalna informacja o Gullicie prosto od FUT Sheriffa, gdzie oczywiście opublikował nam info-, info-, on informację, że Gullit będzie w S B C. Tutaj oczywiście macie jego kartę od FUT Sheriffa z oficjalnymi statystykami. dziewięćdziesiąt cztery oceny, trzy playstyle z plusem, jest intercept, są podania szybkie, jest aerial, dziewięćdziesiąt tempa, no i tak naprawdę każda statystyka powyżej dziewięćdziesięciu oprócz obrony, którą i tak jak sobie na przykład, na przykład dacie kotwicę, no to ta defensywa będzie powyżej dziewięćdziesięciu. I ważna informacja od Donka jest taka, że Gullit będzie mógł grać na S P D, S P i S P O, czyli naprawdę bardzo fajna karta, którą tak naprawdę do całego środka pola będziecie mogli wrzucić, no i się nim oczywiście cieszyć. Karta, która będzie w S B C i prawdopodobnie będzie kosztowała bardzo, bardzo dużo. Aktualnie jego karta Thunder kosztuje prawie dwa miliony coinsów, no a oczywiście wiadomo, że ta karta, która pojawi się w S B C, będzie jeszcze, jeszcze lepszą kartą. Wydaje mi się, że taki Gullit w S B C na spokojnie pięć sześć milionów coinsów będzie kosztował, ale tak czy siak będzie to cena warta tej karty. Sheriff opublikował nam również oficjalne nominacje do zawodnika miesiąca Ligi Hiszpańskiej. Są również, pojawiały się informacje o tym, że właśnie Mbappé takiego potma wygra. No i teraz na ekranie widzicie, jak ten potmy wyglądał. Czy byłoby go warto wykonać? Oczywiście uważam, że tak. Są fineski, jest rapid, maksymalne tempo cztery na pięć gwiazdki. No i oczywiście Kylian Mbappé, jak to Kylian Mbappé, każda jego wersja będzie wersją O P. Jeżeli nie stać was na te karty lepsze, na przykład na tą kartę, która pojawi się w grze już zaraz, no to oczywiście wersja Player of the Month też będzie możliwa do zrobienia. No i taką kartą na spokojnie do Tocu sobie pogracie. Także właśnie prawdopodobnie Kylian Mbappé takiego potma otrzyma. I oprócz tego informacja od E A F C dwadzieścia pięć News, gdzie macie wypisane wszystkie karty, które prawdopodobnie albo pojawią się w S B C, albo w zadaniach. Mamy tutaj wypisanego na przykład tego Upamecano, którego wam pokazywałem, także też bardzo fajna informacja. No i macie też pokazane inne karty przykładowe, jak mogłoby to wszystko wyglądać. Oczywiście pamiętajcie o tym, że każda karta Road to the Final, która wygra finał, będzie miała dziewięćdziesiąt sześć overalla, no i trzy playstyle z plusem, no i przykładowy Ben White albo na przykład Odobert, który mogliby właśnie wyglądać po wygraniu finału tej Ligi Mistrzów, no i Ligi Konferencji Europy, czy w tym przypadku Ligi Europy, także naprawdę warto te karty trzymać. A teraz płynnie przechodzimy do najgorętszych predykcji prosto z Twittera. Są to predykcje ludzi, którzy właśnie takimi predykcjami się zajmują. Jeżeli oni robią sobie takie, takie karty, zawsze szukajcie w tych kart drugiego dna, ponieważ jeżeli taki człowiek robi sobie na przykład takiego Tomoriego albo takiego Camavingę, to może to sugerować dużo to, że właśnie takie karty się pojawią. No i właśnie Tomori z shopem, dziewięćdziesiąt dwa overalla, cztery na cztery gwiazdki, fajne tempo, fajna defensywa, fajna fizyczność, ale i fajne podanie i fajny dribbling w takim S B C miałby się pojawić. Według mnie karta kozacka i być może jeszcze lepsza od Upame-, od Upamecano, czy na przykład taki Camavinga, który miałby intercepta, miałby Bruisera, dziewięćdziesiąt trzy pace'a, dziewięćdziesiąt sześć driblingu, osiem dziewięć defa, dziewięćdziesiąt cztery fizyczności, no i oczywiście pięć gwiazdek sztuczek. Też karta, która ogromny potencjał miałaby, gdyby się pojawiła w S B C, czy na przykład taki Cafu albo Kaka, który właśnie miał się pojawić jako ikony, które były w paczkach, ale koniec końców takich ikon nie dostaliśmy, więc być może taki Cafu albo taki Kaka w S B C się, w S B C się pojawią. No i na pewno takie S B C z takim bocznym obrońcą, albo takie Kaka na S P O kosztowałby dużo, ponieważ są fineski, w tym przypadku jest intercept, jest pięć na cztery gwiazdki, bardzo fajne, prawie maksymalne tempo, także potencjał na te ikony z Brazylii też jest bardzo duży. No i oczywiście ludzie spekulują, że właśnie taki Kaka albo taki Kafe, Cafu byłby do odblokowania w S B C. I na sam koniec bestia z Ligi Europy, czyli Iñaki Williams, dziewięćdziesiąt dwa overalla, Trickster, Rapid z plusem, Wiele alternatywnych pozycji, dziewięćdziesiąt dziewięć tempa, pięć na pięć gwiazdek, fajne strzały, fajny dribbling, niezła fizyczność, no i oczywiście karta, która miałaby się pojawić w S B C. Predykcja bardzo mocna, gdyby się taka karta pojawiła. Ja osobiście takiego Iñakiego robię, ponieważ niby do składu by mi nie pasował, ale jako super zmiennik z maksymalnym tempem, pięcioma gwiazdkami sztuczek i fajnym wykończeniem, według mnie karta totalna topka. A teraz zamieńcie się w słuch i delikatnie mnie posłuchajcie, posłuchajcie, ponieważ informacja, którą widzicie na ekranie, czyli oczywiście to, że grind z brązowymi zawodnikami nadchodzi, jest oficjalnie potwierdzona. Taki oto grind ma pojawić się jeszcze podczas tego eventu, który zaczyna się już dzisiaj. Nie wiadomo, czy taki grind pojawi się dzisiaj, czy jutro, ale oczywiście jeżeli startuje dzisiaj event, no to można zakładać, że właśnie dzisiaj o dziewiętnastej taki S B C wleci. Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, jest to oczywiście grind, gdzie przepalacie jedenaście zawodników brązowych i otrzymujecie paczkę z dziesięcioma złotymi, w których oczywiście macie trzech zawodników złotych rzadkich. Być może E A to wszystko ulepszy, no i na przykład zamiast trzech rzadkich będziemy otrzymywać pięć rzadkich, co byłoby jeszcze z większym big win, big winem, że tak powiem. No i oczywiście całe S B C byłoby możliwe do wykonania pięćdziesiąt albo sto razy, tak samo jak na przykład w przypadku architekta. No i za każde ukończenie dziesięciu paczek, czyli na przykład jeżeli zrobicie dziesięć S B C, dwadzieścia, trzydzieści, będziecie odblokowali paczkę w zadaniach, która oczywiście będzie wam to wszystko jeszcze mocniej zwracała. Według mnie najlepszy grind, jaki dostaliśmy w tym roku, także bardzo fajnie, że taki wraca. Jeżeli nie wiecie, jak grindować brązowych zawodników, żeby na to nie wydawać coinsów, to zerknijcie sobie w codzienne brązowe ulepszenia i srebrne ulepszenia, które macie w S B C, ponieważ już od dzisiaj warto je robić, żeby oczywiście tych brązowych zawodników nafarmić jak najwięcej. Natomiast trzeba przyznać rację E A w tym, że ewolucjami to oni ostatnimi czasy naprawdę bardzo mocno dojeżdżają. Wczoraj w ewolucji pojawiła się ewolucja o nazwie Birthday Final, czyli oczywiście chodziłoby w tym wszystkim o to, że jest to finałowa ewolucja całego eventu urodzin. No i najlepsze wybory, jakie możecie w tej ewolucji przepalić, według oczywiście FUT Sheriffa, to na przykład Eto'o, Ham, Theo Hernandez, Stam, albo na przykład ten zawodnik z Romy, czy chociażby Joe Gomez, Cristiano Ronaldo, uwaga, albo na przykład Cruyff czy Son. No a oczywiście więcej kart macie pokazane na Futbinie. Tutaj w zakładce Popular macie pokazane karty, które według społeczności, według użytkowników Futbina są kartami, które w, te, w tych ewolucji są najbardziej opłacalne. No i na sam start leci na przykład Vitinha, którego z ewolucji właśnie z karty Winter Wildcards robicie kartę z dwoma playstylami z plusem, dziewięćdziesiąt jeden oceny, jest pozycja S P D z plusami, z plus dwoma plusami, co jest bardzo ważne. No i pięć na pięć gwiazdek, osiemdziesiąt siedem tempa, bardzo fajne podania, bardzo fajny dribbling, fajna defensywa, fajne strzelanie. Według mnie karta, która naprawdę jest bardzo, bardzo mocna. No i tak samo wszystkie statystyki w grze, które naprawdę dojeżdżają. Albo na przykład, uwaga, Theo Hernandez, któremu boostujemy podania, boostujemy dribbling, wkładając go jeszcze do jednej ewolucji, która niby wygasła, ale można też tego Theo włożyć bezpośrednio z tej karty złotej. No i ta karta też będzie wyglądała świetnie. Jest to według mnie najlepszy elo, jakiego w grze możecie mieć. A jeżeli na przykład jesteśmy już w temacie bocznych obrońców, to na przykład boczny obrońca prawy, czyli na przykład Da Costa, który pojawił się ostatnio w S B C. Wkładacie go do darmowej ewolucji takiej, no i wkładacie go do darmowej ewolucji wczorajszej i otrzymujecie jednego z lepszych prawych obrońców, którego, których możecie mieć. Jeżeli ktoś nie odblokował Maicona za Ligę Fantasy, to na przykład macie Da Costę z dwoma playstylami, pięć na pięć gwiazdek, bardzo fajny dribbling, fajne podania, wiele innych zwykłych playstyli, fajna fizyczność, niezłe podania, no i nawet niezłe wykończenie.
Według mnie, jeżeli macie lukę na prawej obronie, to musicie takiego Da Costę wykonać. Oczywiście więcej najpopularniejszych kart macie pokazanych na Futbinie, macie do tego link w opisie, można sobie zobaczyć. Zerknijcie, ponieważ tak jak powiedziałem przed chwilą, ewolucja jest w pełni darmowa. Natomiast nowy miesiąc, czyli w tym przypadku marzec, to zawsze nowe miejsca na moim Discordzie handlowym. W lutym te miejsca schodziły jak ciepłe bułeczki i próbowaliście się do tego Discorda dobić, ale tych miejsc już nie było. W aktualnym miesiącu zeszło tych miejsc już trzydzieści jeden, wolnych zostało tylko i wyłącznie dziewięć miejsc do końca miesiąca. Wiadomo, że mam już końcówkę marca, także aktualnie te ceny są dla Was naprawdę bardzo mocno korzystne. Nie płacicie dużo, macie dostęp do tego Discorda do końca gry. Także oczywiście teraz na ekranie widzicie specjalne informacje, które pojawiają się na przykładowych trzynastu kanałach, które widzicie teraz na ekranie. Oczywiście gdybyś się zastanawiał, czy warto taką rangę kupić, jaka jest aktywność i tak dalej, to na Discordzie masz kanał Opinia Handlarzy, gdzie masz opinie ponad stu ludzi, którzy aktualnie taką rangę mają. Miejsca są oczywiście ograniczone, schodzą one w okropnie szybkim tempie, tak jak widzisz. Także link do Discorda masz w opisie, pisz na priv, tam dogadamy wszystkie szczegóły. Zapraszam. W ostatnich odcinkach bardzo spodobał się content, gdzie pokazywałem najlepsze wybory według prosów, według FUT Sheriffa na daną pozycję. Opublikowali oni nową grafikę, gdzie pokazują top dziesięć środkowych pomocników do budżetu siedemset pięćdziesiąt tysięcy i poniżej. Mamy tutaj karty, które mogą grać na S P, na S P D oraz na S P O. No i tak jak widzicie, karty wybrane przez FUT Sheriffa i polecane przez prosów są naprawdę bardzo, bardzo ciekawe. Na przykład mamy tutaj Sawę, mamy Rolfo, mamy Valverde czy De Jonga, czyli karty, które swoją jakością naprawdę dojeżdżają. Gdybym ja osobiście miał robić taką listę, to wydaje mi się, że w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach z takim FUT Sheriffem bym się zgodził. Gdybym oczywiście potrzebował S P na waszym miejscu, to z tej listy jako pierwszego wybrałbym Valverde, tego oczywiście tutaj dziewięćdziesiąt dwa, a jeżeli ten Valverde by wam, by wam się nie podobał, to albo wybra-, wybrałbym Gutiego, albo postawiłbym na João Nevesa, który też wygląda świetnie. Ewentualnie, że potrzebujecie sztuczek, potrzebujecie gwiazdek z słabszej nogi, to ten Trent Alexander-Arnold też wygląda świetnie. Cała lista prezentuje się w taki oto sposób, według mnie warto ją sobie zapisać, warto zrobić screena, ponieważ może będziecie potrzebować S P, może będziecie chcieli tę pozycję ulepszyć, także według mnie i według FUT Sheriffa te wybory są wyborami najlepszymi. No i teraz na Futbinie sobie wpisałem również takie oto widełki, max siedemset pięćdziesiąt tysięcy, minimum trzysta pięćdziesiąt tysięcy i posegregowałem sobie te karty od najpopularniejszych. Jak widzicie, Futbin wypluwa tak samo pra-, praktycznie te same karty, jest Kante, jest Rolfo, jest Guti, a na przykład karty, które nie są w S B C, które, które aktualnie są na rynku, to na przykład Neymar osiemdziesiąt osiem, na przykład Camavinga dziewięćdziesiąt jeden, no i też trzeba się zgodzić z tym, że te karty są naprawdę warte uwagi. Aktualnie też w takiej cenie macie James Toty, macie Marchisio, który też wygląda świetnie, także jest w czym, w czym szukać. Jeżeli potrzebujecie kart na tę pozycję, to warto sobie takie coś zapisać, warto sobie zerknąć, ponieważ FUT Sheriff, no ma chłop wiedzę na ten temat w tej grze. Niestety smutne jest to, że ostatnimi czasy i jakoś mocno do tych S B C nie dojeżdża. Tak naprawdę jedyną kartą, która ostatnimi czasy się pojawiła i jest warta uwagi, to Bremer, który, uwaga, na Futbinie ma prawie dziewięćdziesiąt procent lajków jako ocenione S B C. Sama karta kosztuje bardzo, bardzo tanio, ponieważ na aktualnym eta-, etapie gry sto sześćdziesiąt dwa tysiące coinsów to tak naprawdę za darmo. Karta oczywiście jest jako player pick do wyboru w dwóch mo-, możliwych wyborach.
Jako pierwszy Bremer ten oceniany lepiej to jest Bremer, który trzyma pudełko w jednej ręce, a ten drugi to Bremer, który trzyma pudełko w dwóch rękach. No i ten Bremer, który trzyma pudełko w taki oto sposób, jest kartą, która oceniana jest negatywnie, a ten Bremer, który trzyma to pudełko w jednej ręce, jest kartą, która oceniana jest pozytywnie. No i według mnie ten Bremer też jest zdecydowanie warty uwagi. Jest to karta, która kosztuje tylko sto sześćdziesiąt dwa koła, ma ona szopa z plusem, ma osiemdziesiąt osiem podań, ma pięć na pięć gwiazdek, bardzo fajna zwinność i dribbling jak, na, jak u środkowego obrońcy, bardzo fajna fizyczność, świetny defending, niezłe krótkie podania, no i tak naprawdę niezłe strzały, które aktualnie u środkowego obrońcy i tak ważne nie są. Oprócz tego macie wślizgi srebrne, macie intercepta srebrnego, macie długie podania, jest blok, jest bruiser, jest aerial, karta, która może mieć najlepsze możliwe playstyle z plusem, jakie tylko i wyłącznie są. Według mnie Bremer warty zrobienia. Jeżeli potrzebujecie S O, nie macie dużo budżetu, nie macie dużo foderu, to ten Bremer warto zrobić. Jego S B C jest możliwe do pierwszego kwietnia, także trzeba się śpieszyć, ale karta naprawdę kozacka, a ja tego odcinka nie przedłużam, widzimy się w kolejnym, wiecie co robić, żeby go nie pominąć. Siemano!